Miło jest odbierać telefon od klienta, który chce umówić się na wizytę, ale czy czasami takie telefony nie przeszkadzają Ci w pracy? A ciągłe zmiany w terminarzu? Nie denerwuje Cię przekładanie wizyt, które miałeś zaplanowane? Planero.pl to internetowy system pozwalający rezerwować wizyty bez konieczności dzwonienia do Twojej firmy. Jak to działa? To proste. Wystarczy, że zalogujesz się na www.planero.pl i w parę minut uruchomisz system dla swojej firmy. Gdy klient chce umówić się na wizytę, wystarczy, że wejdzie do Twojego terminarza, a system wykona za Ciebie całą pracę. Na podstawie godzin pracy Twojej firmy, poszczególnych pracowników, konkretnych usług przypisanych do nich oraz ich wolnych terminów, system automatycznie zasugeruje klientowi pierwszy wolny termin, który jest dostępny. Planero.pl automatycznie przypomina Twoim klientom o wizycie, a jeżeli nie będą oni mogli przyjść, to w każdej chwili mają możliwość rezygnacji za pomocą SMS-a lub e-maila. Dzięki temu termin wizyty znów staje się dostępny, a system może sugerować go nowym klientom jako wolny. W każdej chwili możesz sprawdzić, kiedy i jakie usługi masz zaplanowane, kim będzie następny klient oraz jakie usługi miał on ostatnio realizowane. W ten sposób Twoi klienci mogą umawiać spotkania o dowolnej porze dnia i nocy, nawet kiedy jesteś na urlopie. Musisz przyznać, że w ten sposób Twój kalendarz będzie efektywniej wykorzystywany. Dodatkowo możesz utrzymywać ciągły kontakt ze swoimi klientami. Dzięki naszej usłudze masz możliwość wysyłania informacji o promocjach i indywidualnych ofertach. Z wyprzedzeniem możesz zaplanować termin wysłania wiadomości. W ten sposób każdego klienta możesz traktować indywidualnie, dzięki czemu będzie on bardziej zadowolony z Twoich usług. Sprawdź naszą ofertę na www.planero.pl. Planero.pl. Ułatwiamy umawianie klientom Panoramy Firm.